Cześć kochani, witajcie na afirmacji dzisiejszej. A teraz proszę, żebyś intuicyjnie wybrał, żebyś intuicyjnie wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, które dla Ciebie dzisiaj mam. To jest pierwsza talia, to jest druga talia, a Ty w tym momencie wybierz e, talię dla siebie. Czy to będzie pierwsza, czy to będzie druga. Oczywiście, jeśli potrzebujesz, to może być pierwsza i druga, ale żeby wziąć udział w tym czytaniu, już w tym momencie napisz w komentarzu, która talia dzisiaj leci do Ciebie. Pierwsza, druga albo pierwsza i druga. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę pierwszą talię, to afirmacja dla Ciebie na dzisiaj jest następująca. Moje myśli są twórcze, ale to nie wszystko. Oddalam każdą negatywną myśl, która przychodzi mi do głowy. Nikt i nic nie ma nade mną władzy. W mojej głowie słyszę tylko własny głos. Tworzę swoją własną rzeczywistość i wybieram osoby, które się w niej pojawiają. Tak, i to jest bardzo mądre, to jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że to Ty władasz nad swoimi myślami, to Ty kontrolujesz swoje myśli. Twoje myśli zależą od Ciebie, po prostu. I im bardziej one będą fajne, kolorowe, twórcze, takie, wiesz, kreatywne, im bardziej będziesz taką właśnie osobą, która pozytywnie opowiada o, o ludziach, o świecie, tym właśnie, no, będziesz przyciągał, będziesz przyciągała e, takich właśnie ludzi, o, o jakich masz właśnie w głowie. No i ta karta również kryje ze sobą taką tajemnicę, że żebyś wybierał po swojemu, żebyś wybierała po swojemu, żebyś miał monopol, żebyś miała monopol na własne decyzje i żebyś nie oddawał, żebyś nie oddawała właśnie no, swoich życiowych działań, poczynań w ręce innych ludzi, bo mów zawsze własnym głosem. Piękny, piękny przekaz dla Ciebie się tutaj pojawił. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię kart, to już w tym momencie również dla Ciebie wyciągam taką właśnie afirmację na dzisiaj. A afirmacja dla Ciebie na dzisiaj jest taka. Cieszę się swobodą twórczą w swojej pracy. Jestem zdolna i kreatywna. No i również wspaniała tutaj afirmacja dla Ciebie się pojawiła. Dlaczego wspaniała? No właśnie dlatego, że e, naucz się cieszyć e, wolnością wyboru, e, naucz się cieszyć swobodą twórczą, e, naucz się cieszyć tym, że jesteś niekonwencjonalnym człowiekiem, może nawet czasami ekscentrycznym. Czemu by nie? Świat kocha różnorodność, świat kocha różnych ludzi. No bo gdybyśmy wszyscy byli tacy sami, no to czy ten świat byłby fajny? No myślę, że nie. Jeśli były, jeśli byłaby tylko biel, to tęsknilibyśmy za różnymi innymi kolorami. Gdybyśmy, gdyby nie było e, nocy, to nie tęsknilibyśmy za dniem, prawda?
Dlatego taka piękna afirmacja dla Ciebie się tutaj pojawiła. Cieszę się swobodą twórczą w swojej pracy. Jestem zdolna i kreatywna. I w swojej pracy również wyrażaj swoją zdolność i kreatywność. Nie tylko w pracy zawodowej, ale również w pracy, jeśli chodzi o Twoją rodzinę, o Twój dom, o tą przestrzeń, w której się znajdujesz. Tam również jest mile widziana właśnie Twoja kreatywność. Kochani, bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony ze sobą czas. Dziękuję Wam za lajki, dziękuję Wam za, za serducha. Pamiętaj o tym, żebyś koniecznie udostępnił, żebyś udostępniła e, to czytanie. Niech leci świat dalej i niech pomaga oczywiście pozostałym. No i cóż, zapraszam Cię bardzo gorąco na jutrzejszy odcinek afirmacji na każdy dzień tygodnia. A za dziś jeszcze raz pięknie dziękuję i, ży- i życzę Ci wspaniałego dnia. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!